W ciągu 10 lat na terenie Polic i sołectw usunięto ponad 500 ton azbestu na kwotę blisko 300 tysięcy złotych. Gmina w całości pokrywa koszt zadania. Po stronie właściciela pozostaje wykonanie nowego pokrycia dachowego. Od 2014 roku gmina Police systematycznie realizuje zadanie usuwania, demontażu, transportu i utylizacji azbestu.
W tym roku usunęliśmy azbest z 13 nieruchomości, łącznie to było ponad 29 ton na kwotę 34 402 zł. Natomiast od początku jakby funkcjonowania programu, to jest od roku 2014, usunęliśmy 504 tony tego odpadu na kwotę niemal 300 tysięcy.
Połowę środków na realizację programu gmina pozyskała z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Musimy tutaj też pamiętać, że obowiązkiem właściciela nieruchomości, czy to mieszkalnej, czy niemieszkalnej, jest usunięcie tego odpadu, to jest wyrobów azbestowych, do końca grudnia 2032 roku. Gmina tutaj realizuje ten program, no i oczywiście wspiera mieszkańców w tym zadaniu.
Nowe pokrycia dachowe właściciel nieruchomości musi wykonać we własnym zakresie i na własny koszt. Do programu mogą zgłaszać się mieszkańcy, spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe i wyznaniowe, fundacje i stowarzyszenia. Program nie obejmuje obiektów, w których prowadzona jest działalność gospodarcza. Ze względu na ograniczoną pulę środków decydować będzie kolejność wniosków. Mieszkańcy, którzy chcieliby skorzystać z programu, muszą najpierw złożyć wniosek. Można to zrobić osobiście w Wydziale Gospodarki Odpadami lub w formie elektronicznej. Szczegółowe informacje można uzyskać pod wskazanym numerem telefonu.